Hello, hejka, witam serdecznie w kolejnym moim filmie. Tym razem, jak widać, kulinarnym. <laughs> Dzisiaj zaprezentuję makaron spaghetti z dodatkami. Tu mi się właśnie smażą takie dobroci o. Mhm. Skład zawartości patelni to trochę masła, cebula, trochę pieczarek, pierś z kurczaka, żółta papryka. No, chyba dobrze wymieniłam. Żółta papryka, trochę pieczarek, cebula, mm, no, masło trochę, no. Też dodam trochę pieprzu do smaku. Podzielę się pewnym lifehackiem. O, oto on. No właśnie mi towarzyszy muzyka na YouTubie. Różne piosenki sobie idą, różnych zespołów. Mhm. No, tu się smaży ładnie wszystko. Serdecznie polecam taki obiadek. O, do makaronu mam tu jeszcze mini pomidory, połówki. O, połóweczki pomidorków. Mm, mm, mm. Miam. Mm. I kulka mozzarelli pokrojona w kostkę. Szklaneczka soczku pomarańczowego. Mniam. Mm. Mm. Zawartości patelni nie solę, bo już posoliłam wodę na makaron. O. Voila! Tu mam pieprz, nie widać go zbytnio, ale jest. Posypuję dodatki i mieszam. O, można tak pomieszać. Ostrożnie. <laughs> Można też tak klasycznie. Mhm. Pałeczkami azjatycko sobie zjem mój dzisiejszy obiadek. Mam pałeczki na pamiątkę z takiej fajnej restauracji King Wok. W Berlinie jest ta restauracja, serdecznie polecam.
Chyba mam już gotowy makaron. Hmm? No. Jeszcze chwilkę niech się pogotuje. Dodatki się jeszcze przesmażą chwilkę. No. Serdecznie polecam oglądać mój kanał. I fajnie by było, gdybyście, do, drodzy widzowie, go polecali krewnym i znajomym. Będzie mi miło. Mm, nieźle to pachnie. No, pierś z kurczaka, trochę masła, pieprzu, mm, cebula, papryka żółta, może być inny kolor, no i parę pieczarek. Mm. No. <laughs> Jeszcze niech się to przesmaży chwilkę. A właśnie, przypomniało mi się, że mam konto na TikToku. <laughs> Trochę zaniedbałam mojego TikToka. O. Może się postaram znowu wrzucać na niego filmy. Serdecznie zapraszam na mojego TikToka Anna Matelska. <laughs> O, i zapraszam też na mojego Instagrama Anna Matelska. <laughs> O. Trochę tego mam, więc tylko część sobie wymieszam z makaronem. A resztę jutro sobie odgrzeję i zjem.
O, za chwilkę sobie nałożę na talerz makaron. O, tu mamy makaron. Nie za dużo, nie za mało. Tak w sam raz. O. O. Tak tylko troszeczkę mam makaronu, <laughs> żeby żołądek zmieścił też inne dobroci. No chyba wystarczy już tego smażenia. Nieźle to pachnie. O, nakładam dodatki. Trochę wody się wydzieliło z warzywek. Resztę sobie jutro odgrzeję w piekarniku. Pomidorki kładę. O, mam jeszcze bazylię. Mogę sobie nią udekorować moje danie. O, ochlapię trochę. O, można trochę poszarpać. Można całe listki położyć. O, o, wytrę rączki. O, o. I jeszcze dodatkowo do smaku i dla efektu wizualnego można posypać pieprzem.
I oto jest mój dzisiejszy obiadek. Mhm. O, tak to się prezentuje. Mm, mm, miam. Mm. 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 Serdecznie polecam taki obiadek. No. Ja się żegnam, idę jeść mój obiadek i życzę miłego nowego tygodnia i zapraszam za tydzień na kolejny film koło dwudziestej. Pa, pa!